Wszystkich bardzo serdecznie, a z tej strony kto? No cóż, nie kto inny jak Steel. W tym odcinku... No najpierw idziemy do gymu. A bo czemu nie? Siema staruszku. A czemu oni ze mną nie walczą, tylko coś mówią? Steel typ, ha ha ha, mój typ, ho ho ho. Dobry joke. Właśnie dlatego będę tutaj walczył Blazinem. Co ty jest dla ciebie? Ho, ho, ho. O fuck, Steelix. Dobra, damy radę. Steelix, ewolucja Onixa, o którym mówiłem i bardzo chciałem go mieć, ale niestety przedmiot do ewolucji Onixa znajduje się w Kanto. I trochę mi się czekać nie chciało, żeby go zdobyć. Ho, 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 na jego. Ale patrzcie, jakie duże levele już ma. Nie no, tego Steelixa tak to małe, ale Steelix to wykokszony. 41. Gdyby nie super efektywność i nie poziom Blazina, to by było krucho. No czego chcesz? Mineral Badge. Mineralną odznakę. Nie wiem czemu, ale kojarzy mi się to z wodą mineralną. Jaki TM, jaki TM? Iron Tail, o, dobry ruch, dobry ruch. Szczerze to brakuje mi tylko dwóch odznak. Więc let's play chyba powoli się będzie kończył. Nie no, jeszcze pewnie będzie ciut. Tam będzie... Będą liderzy. Będzie parę pierdół.
Będzie legenda na pewno. Będzie walka ostateczna z rywalem. Będzie elitarna czwórka. Czyli jeszcze trochę będzie rzeczy. No dobra, no to w każdym razie takich załatwimy. Topesz, użyj fly. On co ja daję. Topesz fly, nie Summary. Jestem tu, lecimy tu. Lecę, bo chcę. I teraz idzie zacierz. Jest on naprawdę bardzo mały, bardzo. O, fuck yeah, tutaj chyba dostanę... O, Pokeball. Shadow Claw. Wreszcie jakieś dobre teamy. Dawajcie. Dobra, idziemy. Tak, uderzyłeś mnie. Dobra, dobra, bierzemy to. Strength. Szczerze powiedziawszy, to też nie jest taki najgorszy HM, aczkolwiek... O, fuck. Ja muszę mieć strength, żeby przejść tą jaskinię. Mam pomysł. W8. Witam po przerwie i teraz jestem spokojny, gdyż mam marchewę, to znaczy Onixa, którego miałem trenować. Wcześniej mówiłem, dlaczego nie. I on ma strengtha. <clears throat> Ajajaj, Geodu. Zapomniałem o najważniejszym. Super Repel. O, fuck yeah. Ether. Można tu pływać? No nie bardzo.
A co tam rowerem po schodach? To zero. Albo dobra, jedziemy teraz. No oczywiście, że chcę użyć. Fuck. Ultra Ball, fuck yeah. Max Potion. No i czego ty chcesz, człowieku? Hej, hack. Ale nerd. Ski. O jadzie, jaki poziom 21. Co to dla mnie? Super nerd. Nie ma to jak samemu siebie disować. No cholerka. Nie, nie ma takiego bicia. Nie będę marnował repeli, jeszcze Pokebola muszę zebrać. I pójść w prawo. Escape Rope. Może pamiętacie z pierwszych odcinków, ale dzięki temu badziewiu będę mógł wyjść stąd. Ha! Pod górę. No co? Trzeba mieć Rock Climba. Z tego co pamiętam, no. Git. Pokemanie. O fuck, Nidoking. Na 19 poziomie, człowieku. Pójdziesz na hita. Szczególnie, że to super efekt.
Tam, taram, tam, tara, tara, to tam. Znowu mama dzwoni. Wyjście? Nie, nie ma tak dobrze. Musimy jeszcze zbadać do końca tą jaskinię. Fajnie. Małe schody, prawda? <clears throat> No tak, na pewno. Kończą mi się te super repele. No tak, wszystko po to, żeby sobie wziąć Pokebola. Koniec mojej mega wyprawy. Roziomek. Qwilfish? Jak mówiłem, on chyba nie ma żadnych form i jest tylko typem wodnym. Aczkolwiek pewny stuprocentowo nie jestem. A zapomniałem sobie sprawdzić. A nie chce mi się teraz odpalać Serebii ani innych stron. Nie, idź sobie. Ho. Ho, ho, ho. Widzicie, jak się rwie do... O, fuck, Suicune. Ukryte jaskinie. Ale zaraz coś zobaczymy. Kurde, nie mam kata. Dobra. Takie małe cięcie po raz kolejny. Taki powrót w wielkim stylu. Nakupowałem sobie repeli, ale na tą rzeczkę nie będę ich marnować. O Goldeen. Wyrzuciłem sobie z teamu Liska, żeby móc wziąć Ratatę i tego dziada tutaj złapać.
No znowu ten frajer. Tak, na pewno. Już to widzę, jak go chcesz złapać. Biegnij za nim, utop się w wodzie. Czyli w zasadzie murzniłem się i cofałem tylko po to, żeby zebrać 3 aprikorny i żeby przyszedł ten koleś i żeby Suicune mnie wypchał, że mój zacierz, znając życie, by go pokonał. Spoko. Taki <laughs> mały joke właśnie wydałem przed chwilą 14 tysięcy. Nie wiem, tutaj są dolce czy co, na repele. 20 max repeli. Jeszcze muszę super repele wykorzystać, ale wody, tu można żeglować. Pytanie roku, zaskoczyć tam czy nie? Fuck yeah, Hyper Potion. Co to za tajne przejścia są? No jasne, marchewa jedziesz. Popychaj to. <laughs> No epicko. To stamtąd mogę tam zejść. Dobra, na tym kończę odcinek. Pozdrawiam.